Dobry wieczór, kochani! Święta, święta i po świętach. Jak się macie? Czy jesteście najedzeni? Czy może przejedzeni? Czy jeszcze macie miejsce na serniczek? Na serniczek zawsze jest miejsce. Przynajmniej tak pokazują badania naukowe. Żartuję oczywiście, nie wiem, czy były takie badania, ale moje przynajmniej badania w środowisku najbliższym pokazują, że na serniczek zawsze jest miejsce. Co dziś przed nami? Co dziś przed nami? Dziś przed nami trzecia część naszego cyklu, w którym mówimy o tym, jak wyznaczyć cele na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, żeby te cele zrealizować, żeby to nie były kolejne postanowienia, które będą rzucone w kąt, zapomniane, które już może wielokrotnie pojawiały się w Twoim życiu, żeby schudnąć, zgrubnąć, wziąć się za siebie, ćwiczyć, uczyć się języka obcego, więcej czasu przeznaczać dla siebie, czytać książki, rozwijać się, poprawić swoją relację z partnerem czy z partnerką, zadbać bardziej o siebie. I mnóstwo, mnóstwo różnych pomysłów ludziom przychodzi do głowy pod koniec roku, co by chcieli zrobić takiego fantastycznego w kolejnym. No a potem rzeczywistość te wszystkie postanowienia weryfikuje. Więc żeby się nie okazało, że dołączysz do grona osób, które już czwartego stycznia zapominają o swoich postanowieniach, no bo pierwszy entuzjazm minął, więc bieżączka daje się we znaki, a to powoduje później, że te wszystkie piękne myśli, które były stworzone na bazie wielkiego entuzjazmu, euforii, no niestety zderzając się z rzeczywistością powodują, że ta kolizja boli. Trochę jakby człowiek zarył głową w ścianę. Jeśli wiesz, o czym mówię, jeśli doświadczałaś albo doświadczałeś tego, to daj znać w komentarzu, bo jestem ciekawa, czy są ze mną tutaj już takie osoby, które miały takie swoje historie, swoje epizody związane z wyznaczaniem celów i jak sobie z tym poradziliście. A czy może masz już jakiś swój patent na to, żeby te cele realizować, co takiego robisz, żeby one się spełniały, żebyś ty właśnie je spełniał, realizował, a nie tylko czekał, aż się zadzieje. No bo wiemy dobrze, że cele, tak jak całe nasze życie, dzieją się w czterech sferach. Ciało, umysł, dusza, serce, czyli sfera fizyczna, mentalna, duchowa i emocjonalna. I mówiliśmy już trochę o tej sferze fizycznej. Mówiliśmy tydzień temu o sferze duchowej, o sferze energetycznej, którą warto zaprząc w realizację naszych celów. No a dzisiaj powiemy sobie o sferze mentalnej w połączeniu ze sferą fizyczną, czyli co takiego zaplanować, jak to poukładać, żeby to miało sens. To temat, którym zajmuję się od oho, ho i jeszcze trochę, czyli prawie osiemnastu, no nie prawie, od osiemnastu lat, ponieważ tyle, ile moja kariera zawodowa, tyle w zasadzie w zasadzie zajmuję się tematem celów, planowania, wyznaczania, realizowania, więc mam pewne doświadczenia, którymi mogę się z Tobą podzielić i które mogą spowodować, że również Ty w tym roku nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym trzecim będziesz swoich celów się bardziej trzymać. Mówiłam wcześniej o tym, wcześniej w pierwszym odcinku tej serii, że takie pobożne życzenia z cyklu dużo chcę zmienić i w zasadzie to później niewiele z tego się dzieje, nie dają efektu i pewnie masz już takie doświadczenia. I o wiele lepsze jest systematyczne wyznaczanie celów, systematyczne, konsekwentne działanie, żeby te cele realizować. Jako że, jako że również przez wiele lat wydawałam kalendarze biznesowe, które były właśnie oparte na strategii realizowania celów, czyli żeby te swoje cele na bieżąco monitorować, to też takim sposobem dzisiaj się z Tobą podzielę. Sposobem, który został opracowany na bazie tego, co Brian Tracy uczy w swoich wystąpieniach, w swoich książkach, na bazie tego, o czym pisał w swojej książce Siedem nawyków skutecznego działania i najpierw rzeczy najważniejsze Stephen Covey. Na bazie tego, co było w książce Getting Things Done i jeszcze wiele, wiele, wiele innych materiałów, tematów i zaplecza w tym wszystkim mamy. I pierwsza taka rzecz, która dotyczy celów, która dotyczy tego, jak podejść od strony właśnie mentalnej do tematu, to konkretne określenie, czego tak właściwie, człowieku, ty chcesz. Ponieważ jeżeli my mamy cel niewyraźny, rozmyty, jeżeli nie wiemy tak naprawdę, czego chcemy, albo często zmieniamy zdanie w związku z tym, czego chcemy, to wszechświat, jak wielka restauracja, nie jest później nam w stanie zaserwować posiłku, który my faktycznie chcemy zamówić. No bo jak nie wiesz, co chcesz zamówić, idąc do restauracji, albo mówisz, przynieś mi coś, albo żeby mi smakowało, no to coś dostaniesz, tylko nie zawsze to będzie Ci smakowało, co dostaniesz. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy znali swoją własną intencję, żebyśmy znali, mieli zdefiniowane to, do czego dążymy, to, co chcemy osiągnąć. I tak jak osoby zajmujące się tylko tematem manifestacji mówią, manifestuj tak swoje intencje, tak ja dodatkowo pokażę Ci jeszcze, w jaki sposób Ty możesz sobie te swoje intencje zaplanować i faktycznie podjąć jasne, konkretne kroki. No bo możesz manifestować pół życia, że masz szczupłą sylwetkę, ale jak nie podejmiesz konkretnych kroków, no to raczej sama z siebie szczupła nie będzie. Albo wszechświat uczyni to najprostszym możliwym sposobem, żeby Twoja sylwetka była szczupła, czyli na przykład zachorujesz. I To spowoduje, że stracisz wagę, więc będziesz szczupła albo szczupły. Tylko chyba nie o takie rozwiązanie Ci chodzi. Więc jeżeli chcesz to mieć bardziej poukładane, bardziej sensowne w realizacji, no to jesteś w dobrym miejscu, w dobrym czasie, żeby dowiedzieć się, jak to zrobić. A zatem jasny, konkretny cel w obszarach ważnych Twojego życia dla Ciebie. Trzy obszary, o których mówiłam w pierwszym spotkaniu, to jest życie osobiste, a drugi obszar relacje, trzeci obszar kariera zawodowa i to jest absolutnie taka największa generalizacja, podział celów, na jakie możemy sobie zrobić. Oczywiście te cele mogą dotyczyć bardziej szczegółowo Twojego życia, czyli Twojego zdrowia, Twojego rozwoju, duchowości, kariery, finansów, przyjaciół, rodziny, partnera i jeżeli znasz koło satysfakcji życiowej, jest o nim w, jednych, w jednym z wcześniejszych nagrań, to możesz po prostu wyznaczyć po jednym celu z każdego obszaru, po dwa, po trzy cele. Natomiast finalnie więcej niż dziesięć takich głównych, kluczowych celów na dany rok nie jest Ci potrzebne, a może nawet nie tyle, że nie jest Ci potrzebne, co jeżeli to są duże cele, jeżeli to są cele, które są złożone, które wymagają pracy, to będzie Ci po prostu ciężko je zrealizować, jeśli tego będzie więcej, jeżeli będzie tego za dużo, bo okaże się, że czasowo nie jesteś w stanie pewnych rzeczy pozałatwiać. Więc dziesięć takich głównych, kluczowych celów spisz na kartce. No i, i co? I zastanów się. Zastanów się nad tym, gdzie potrzebujesz być w połowie roku, gdzie potrzebujesz być po pierwszym kwartale, gdzie po miesiącu, gdzie po tygodniu, gdzie po pierwszym dniu. Teraz może wydawać Ci się tego dużo, więc za chwilę sobie wyjaśnimy to jeszcze bardziej szczegółowo, a w kontekście jeszcze celów, definiowania tych Twoich celów. Pamiętaj o tym, aby zawsze Twoje cele były zapisane w czasie teraźniejszym, żeby one były w pozytywnej formie, czyli zamiast negowania, że czegoś nie robisz, to co chcesz tam robić. Pamiętaj o tym, żeby one były w czasie dokonanym, czyli że to już jest, to jest Twoje życie, jest to czas teraźniejszy, forma dokonana, tak już się dzieje, jestem, mam, mieszkam. W ten sposób, żeby to było sformułowane. Żeby tam była data. Możesz ująć jedną datę, tak? Czyli jest trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i tam po kolei co się dzieje tego trzydziestego pierwszego grudnia, jak Twoje życie wygląda. A możesz do każdego celu dopisać oddzielną datę. Ważne, żeby to było jasne, konkretne, bo to pozwala również Twojej podświadomości zaprogramować, w którym momencie Twojego życia, w którym miejscu Ty chcesz się znaleźć. Czyli im bardziej my doprecyzowujemy, to jest tak, jakbyś dał lepsze wytyczne, lepsze, w, lepsze wskazówki swojemu G P S-owi, gdzie on ma Cię doprowadzić, ponieważ Twój umysł działa jak G P S. Wpisujesz miejsce, z którego wyjeżdżasz, czyli dzisiaj. Wpisujesz miejsce, do którego chcesz się dostać, czyli Twój cel konkretny, czyli specyficzny, smart, mierzalny, liczbowo określony, ambitny dla Ciebie. Oczywiście ambitny, on nie ma być ambitny dla kogoś innego. Dalej, s, m, a, r, realny. Znowu, dla każdego co innego jest czymś realnym, natomiast to ma być cel realny w kontekście e, możliwości też takich fizycznych, tak? Tego, co jest realne generalnie w naszym świecie. No, jak sobie wymyślisz, że chcesz mieć latający dywan, no dobra, w dzisiejszych czasach można mieć latający dywan, możesz wziąć dywan, jakiś tam silnik podmontować albo przyczepić cztery drony na końcach i będziesz popylać na latającym dywanie, więc coraz mniej rzeczy jest już nierealne. No ale generalnie realny i T, czyli terminowy, określony w czasie, czyli kiedy to ma się wydarzyć. Mamy jeszcze dwie literki do tego czasem dodawane, czyli nie smart, a smarter, taki mądrzejszy ten cel, taki inteligentniejszy, czyli E jak ekologiczny, to znaczy taki, w którego, w którym zadbasz o siebie, o otoczenie, czyli nie szkodzący ani tobie, ani innym w twoim otoczeniu. I ostatnie R pozostawiam Ci do zgadnięcia albo do sprawdzenia w internecie, w literaturze, co oznacza to ostatnie R w słowie smarter w kontekście wyznaczania celów. Jeżeli tak już masz ten cel sformułowany, jeżeli już wiesz, co tam ma się znaleźć, masz tą swoją wizję, to to jest coś, co jest Twoim przewodnikiem, coś, co jest Twoim punktem odniesienia w każdym kolejnym dniu roku. Warto oprócz tego, że zapiszesz te cele, jedna metoda jest taka, schowaj do książki, wizualizuj i czaruj. I tydzień temu żeśmy się zajmowali czarami w kontekście realizowania celów, czyli manifestacją, tym jak zaprząc wszechświat, jak zaprząc energię, jak zaprząc pole materii do tego, żeby Ci pomogło zrealizować Twój cel. No a tak jak powiedziałam, dzisiaj idziemy z konkretami jeszcze co w sferze mentalnej, jak sobie pomóc, jak się do tego przybliżyć. I, yy, i co? No i odpowiedz sobie na pytanie, co takiego się musi wydarzyć po połowie roku i co się ma wydarzyć po pierwszym kwartale, czyli wyznacz sobie cele na pierwszy kwartał roku, na to, co takiego się ma wydarzyć na koniec tego pierwszego kwartału, czyli do końca trzydziestego pierwszego marca. Dalej, zastanów się, co ma się wydarzyć przez poszczególne miesiące, czyli na koniec stycznia, co ma się wydarzyć. Co do trzydziestego pierwszego stycznia ma się zadziać, co potrzebujesz zrobić w kontekście Twoich celów. Jaki efekt chcesz mieć uzyskany na trzydziestego pierwszego stycznia? Jak to mówią, słonia się nie zjada w całości, trzeba słonia pokroić. I to jest dokładnie krojenie naszego wielkiego słonia. Czyli co takiego Ty potrzebujesz mieć na koniec stycznia.
Idąc jeszcze bardziej precyzyjnie, układasz sobie plan tygodniowy, czyli jaki cel mam do zrealizowania w poszczególnych tygodniach. Dalej cel dzienny, no i oczywiście codzienne, konkretne zadania. Mając takie wytyczne dla siebie, masz plan, masz szablon, wiesz dokładnie, co robić każdego dnia, kiedy wstajesz, żeby zrealizować swoje cele. Jeżeli będziesz to robić, no to siłą rzeczy ten cel swój zamierzony osiągniesz. Dlaczego ludzie nie osiągają tych celów? Dlaczego ludzie nie realizują tego, co sobie planują? Dwie najprostsze odpowiedzi: bo nie robią tego, co sobie zaplanowali, bo tak naprawdę tego nie chcą. Dlaczego jeszcze? Co stoi nam na przeszkodzie? Jak z tym walczyć? Jak sobie z tym poradzić? Jak zapobiegać wyzwaniom? Albo raczej jak pokonywać te wyzwania, które się będą pojawiały? Co jeszcze możesz zrobić, aby zrealizować wyznaczone przez siebie cele? O tym powiemy sobie za tydzień na naszym kolejnym wtorkowym spotkaniu w grupie Skuteczniejsi tutaj na Facebooku albo na YouTube, jeżeli będziesz oglądać, jeżeli oglądasz tą transmisję na YouTube, to oczywiście tam również na moim kanale na YouTubie będziesz mieć dokładnie informacje o kolejnej części spotkania, o kolejnych wskazówkach, wytycznych, jak sobie tutaj poradach, tak, jak sobie je nazwiesz. Także daj znać również w komentarzu, jeżeli jesteś ze mną na żywo, daj znać, jeżeli oglądasz ten live jako wideo. Dzięki temu w rankingach social mediowych będzie wyżej i więcej osób będzie mogło się dowiedzieć o tym spotkaniu, więcej osób będzie mogło skorzystać z tych treści, które właśnie tutaj nagrywam, przygotowuję dla Ciebie. Zobaczmy jeszcze, zanim zakończymy, jakie się pojawiły komentarze, bo tutaj widziałam, że ktoś jest ze mną na żywo i komentował. Robert. Postanowienia noworoczne w moim wykonaniu to lipa. No właśnie, nie tylko w Twoim wykonaniu, pocieszę Cię, około dziewięćdziesiąt procent osób rezygnuje już po pierwszym tygodniu. Są dokładne statystyki, oczywiście można sobie to sprawdzić. Bodajże do osiemnastego stycznia już tylko kilka procent jest osób, które realizują jeszcze postanowienia. I to bardzo dokładnie widać na przykład na siłowniach. Jak przychodzi się w pierwszym tygodniu stycznia na siłownię, to po prostu siłownia cała zarąbana ludźmi, a wystarczy <laughs> potem drugi, trzeci tydzień, no i zostają tak naprawdę ci, którzy są najwytrwalsi, czyli ci, którzy ćwiczyli po prostu, bo ćwiczyli, bo się zebrali nie, nie patrząc na to, że jest nowy rok, nie czekając na to, aż jest nowy rok. Ci, którzy dbają o siebie, albo ci naprawdę tacy wytrwali, którzy stwierdzili, że, że rzeczywiście na serio podchodzą do tematu od pierwszego stycznia. Także Tak to wygląda. Jak naprawdę chcę coś zrobić, to pora roku nie ma znaczenia. Otóż to, otóż to, tak to właśnie działa. Mój cel na dwa tysiące dwudziesty trzeci to kupić pięćdziesiąt G R ziemi w Bieszczadach. G R? Co to jest za skrót G R? Nie miało być A R, jak pięćdziesiąt arów ziemi? Albo H R, jak hektar? G R chyba coś tam nie do końca, bo raczej nie pięćdziesiąt gram ziemi w Bieszczadach. No i to jest ważne, słuchajcie, jak wpisujecie jednostki, to jest ważne, bo jak kupisz pięćdziesiąt gram ziemi, to możesz iść do ogrodniczego, no chyba że musi być pięćdziesiąt gram ziemi z Bieszczad. No to wtedy tak, to wtedy potrzebujesz, mm, potrzebujesz takiej. Albo ja nie znam jakiejś jednostki miary ziemi. Też jest to możliwe. Też jest to możliwe. E, dobra, co my tu jeszcze mamy w waszych komentarzach? Teraz mi się nie pokazuje więcej. Dobrze, no to kochani, e, dzięki wielkie. Raz jeszcze gratuluję Ci udziału. Jeżeli masz ochotę podzielić się jakimiś celami, to zapisz je oczywiście w komentarzu i wspaniałego tygodnia Ci życzę. Wspaniałego tygodnia. Końcówka roku przed nami, więc jeszcze dociśnij, co jest do dociśnięcia, dokończ, co jest do dokończenia, tak żeby w ten nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok wejść z czystym umysłem, z czystą kartką, z energią, z pasją, z chęcią do działania, z gotowością do realizacji tego, co chcesz zrealizować, na co faktycznie zasługujesz, aby otrzymać, a zasługujesz na najlepsze, zasługujesz na najlepsze. Ech, tak, hektarów słownik zmienił. No właśnie, tak też myślałam. Także dobrej nocy Ci życzę, fantastycznej końcówki roku i fantastycznego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, żeby się nie dać żadnym pogłoskom o inflacji, wszystkich tych złych rzeczach, które nam się próbuje wmawiać i które się generuje, bo jeżeli postanowisz, że Ty w tym nie bierzesz udziału, to Ty w tym nie weźmiesz udziału, tylko musi być to Twoja świadoma decyzja. Wtedy idziesz swoją drogą, niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz. Trzymam za Ciebie kciuki. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć!